Procesja oraz uroczyste Te Deum zakończyły w kościele pod wezwaniem Opatrzności Bożej w Bielsku-Białej adorację eucharystyczną w łączności z papieżem Franciszkiem. Temu centralnemu w diecezji bielsko-żywieckiej nabożeństwu w ramach ogólnoświatowej adoracji eucharystycznej pod hasłem Jeden Pan, jedna wiara przewodniczył biskup Piotr Greger, który modlił się za ofiary wojen i przemocy oraz osoby przeżywające niepewność ekonomiczną. Przed wystawionym Najświętszym Sakramentem lektorzy czytali fragmenty Pisma Świętego oraz modlitwy Piusa XII, błogosławionego Jana XXIII, Pawła VI, Jana Pawła I oraz błogosławionego Jana Pawła II i Benedykta XVI. Śpiewano pieśni i zmówiono litanię do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Kapłani, siostry zakonne oraz przedstawiciele różnych wspólnot trwali w cichej adoracji i modlitwie osobistej. Podobne adoracje odbywały się w większości parafii na Podbeskidziu. Była to pierwsza tego typu ogólnoświatowa adoracja w dziejach Kościoła. Jej centrum była Bazylika Świętego Piotra w Rzymie. Tam od godziny 17 do 18 modlił się papież Franciszek. Równolegle adoracja odbywała się we wszystkich katedrach świata.
Daj wszystkim ludziom doświadczenie pociechy płynącej z poznania i poczucia Twojej miłości.
Wierna jest Twoja miłość, Panie Jezu. Boski Odkupicielu, powszedni chlebie życia świata, niech przyjdzie Twoje królestwo. Panie panujących, Jezu Eucharystyczny, ukochany pasterzu, zachowaj nas od niebezpieczeństw.